Hejka, hejka, hejka. Znowu trochę dłuższa przerwa pomiędzy odcinkami. Nie taki był zamiar, bo <laughs> jak nagrałem ostatni odcinek, to w sumie planowałem pójść dalej. No ale po prostu ja stosuję taką taktykę, że aby się nie wypalić, to wiem, kiedy zejść ze sceny. Właśnie pomyliłem teraz jakieś dwa cytaty czy tam przysłowia, <laughs> ale wiecie, o co mi chodzi. Ważne, że dokończamy, co nie? I tak się teraz zastanawiałem, bo wbiłem i tak trochę zapomniałem, <laughs> którym się steruje. <laughs> Więc mogą być o jedynką ten, jedynką coś robimy, co nie? Czyli siadamy. Nie wiem, czy cokolwiek się robi innymi liczbami, ale już pamiętam, że którym się odpala. O, escape'em można, ale pewnie innymi też. Chyba X-em też można. No X-em. I jak zobaczyłem, to obok postaci tej Madotsuki jest E poniżej, co nie? E4 napisane. Tak sobie myślę, ale o co chodzi, czemu E4? Tak sobie pomyślałem, że jak dałem jakieś randomowe litery obok liczby, to pewnie jakieś, nie wiem, niedopatrzenie gry, słaba gra, co nie? Ale później zdałem sobie sprawę, że to w sumie jest <laughs> ilość efektów, które mamy. Jeszcze bardziej mnie śmieszy, że tutorial to też jest efekt. <laughs> Także tego. Idźmy dalej. Ej, a, muszę iść spać. Albo zobaczmy, co się stało na dworze. Może, w sensie na balkonie, może coś się zmieniło. Zawsze była noc? Nie było dnia? Może była noc. W sumie idziemy spać, więc naturalnie, że jest noc. Dobra, spanko gemachen. Ziu. O! Ja for real nie pamiętam, czy ten balkon jakkolwiek się różnił. W sensie teraz wiem, że się różnił, bo teraz sprawdziłem, były chmury, a tutaj jest jakaś ziemia, nie wiem, na Marsie jestem. <laughs> Ziemia na Marsie. Śmiesznie to brzmi. Bo skoro Ziemia jest na Ziemi, to gleba na Marsie powinna się nazywać Mars, co nie? Śmieszne. <laughs> Wbiłem do łóżka. Okej. No już tak pamiętam, że teraz oczko się pokaże? Nie. Taka scenka się pokaże. Która, jak wiadomo, nie ma sensu, bo ta gra to jest <sighs> po prostu nasranie tymi efektami. Ale to nie jest wada. Żeby było jasne. Gdzie ja jeszcze nie byłem? Nie pamiętam. Byliśmy tutaj w robotycznym? Chyba byłem. Ogólnie to pamiętam, jaki jest tutaj klimat, że tutaj się chodzi, tutaj się włóczy, wałęsa. Takie mądre słowa znam. <laughs> Chodzi się tutaj i nie wiem, czy to jest jakikolwiek sens na przykład w pamiętaniu tych liczb, bo to by było jaja, jakby, nie wiem, drzwi były jakieś na kod i faktycznie <laughs> te liczby by się przydały, ale po tym, jak wygląda ta gra, zakładam, że tak nie jest. I że jak wejdę w tego potworka, to znów wejdę do tego czerwonego pokoiku.
Tak zakładam. Dobra, idziemy ósemkami. 8, 8, 8, 8, 8. Chyba, że tak mi... Albo nie, jednak źle myślę. Miałem taką myśl, że w sumie jeżeli te ósemki są na jednej linii, to że każda linia ta na podłodze to jest jakaś konkretna liczba, ale teraz jak sami widzicie na przykład na dole jest 7, 6 obok siebie. Jeżeli tak nie może być. <laughs> Nie przyjrzałem się tym ścianom, ale tu są stópki i łapki. O Jezu, stópki i łapki. Hehe, stópki. <laughs> Dobra. Fajny tu jest labirynt, że nie jest taki prawo-lewo, tylko tak po bokach. Znaczy po bokach, tak na skos. No, ale przez to tak śmiesznie się idzie. Bo <laughs> tutaj nie ma sterowania na skos. Więc muszę iść takim wężykiem. Kto jeszcze pamięta wężyk Nonoki? Temu życzę powodzenia w zwalczeniu reumatyzmu. I żeby kredyt hipoteczny nie był zbyt przytłaczający. Dobra, wciąż staram się nie tykać tych ludzików, ale jak widzimy, ten ludzik ewidentnie, perfidnie nam zasłania drzwi. Także ja jeszcze gdzieś pójdę. Jak nigdzie nie znajdę innych drzwi, to wrócę tutaj i nie wiem, skonfrontuję się z tym ludzikiem. Są znowu ósemki. To co ja tutaj szedłem? Szedłem tutaj, tak. A, że tu kółeczko się robi znowu. No to dobra. Zróbmy jeszcze jedno kółeczko. No to jest ten ludzik, on się rusza. Nie to, co tamten jego kolega. 3, 3, 3, 3, 3. Fajnie by było, jakby te liczby były jakimś konkretnym drogowskazem, gdzie iść. O, kod binarny. 10101. O, ty! Jestem pewien, że już pamiętam te lampy. Ale wtedy były rzadsze. A teraz są całkiem obok siebie. Mogę je zapalać? Nie, nie mogę. Wcześniej na tamtej mapie mogłem. No tutaj są i zapalone, i zgaszone. Siup, siup. Ojej. Może jakiś efekt założę. Dawno nie składałem jakiegoś efektu. Traffic light. No, zrób coś. Którym się coś robiło? Jedynką? O. No i co? Ja się pobawię jeszcze trochę efektami. Wezmę sobie umbrella. Wtedy jest fajny klimacik taki, że lampy świecą, jest deszcz. Czemu jest taka straszna muzyka? I czemu nie ma dźwięku deszczu? Wezmę jeszcze efekt sobie bez twarzy.
Nic nie zmienia, ale za to deszcz został. Nie wiem, czy to specjalnie, czy... W sensie efekty wyglądają, jakby się na siebie nie nakładały, ale w tym przypadku się nałożyły. Jest i deszcz, nie mam ryjco. I znowu się boję, że jestem w pętli takiej bezsensownej, bo no sami widzicie, ale jeszcze trochę poszukam. Poszukam jakichś fajnych rzeczy. O! Co? <laughs> Widzicie to? Się boję go dotykać, ale spróbuję jakiś efekt na niego użyć. Bu. Zatrzymałem go? Tak. Ty, ja go jestem w stanie zatrzymać. Ej. Ty. <gasps> Wow! <laughs> Co ja dostałem? Lampa. <laughs> Jestem lampą. <laughs> To jest świetne. Dziękuję, dziękuję. Ej, my teraz jesteśmy twins. Hej, twin, co tam u ciebie, twin? Ej, I'm the Dandelion twin, blow me twin. <laughs> Okej. <laughs> Idziemy sobie będąc lampą. Dobra, jakby taką główną zasadą. Nie pamiętam, czy w tamtych pokojach przypadkiem nie zdobyłem dwóch itemków naraz, ale chciałem tak sobie pomyśleć, że zdobycie jakiegoś itemka na mapie to już jest sukces. Ale nie wątpię, że mogą być dwa efekty naraz na jakieś. Nie zobaczyłem jedynki przy lampie. Nie zobaczyłem, co ona robi. Ale dobra. Znowu spanko. Ty to ja byłem chyba w połowie pokoi, bo ja byłem pewny, że ja w tamtym nie byłem. Znaczy kojarzyło mi się, co nie? Ja miałem z tyłu głowy, że ej, chyba widziałem to miejsce, ale mówię, no wyszło na dobre, bo zdobyliśmy nowy itemek. Czekajcie, chcę zobaczyć, jak lampa działa. Czego mogłem się spodziewać? Że zgasnę. Okej, let's go. A jeszcze balkon zobaczę. A nie, jednak nie zobaczę balkonu, bo mi się nie chce. Dobra, tu byłem. Tu chyba byłem. Czeknę szybko. Ja jestem prawie pewien, że byłem. Byłem tu. Kurde, ja teraz nie jestem pewien, czy tam byłem. Byłem, bo ja pamiętam, no. Jezu, aż tak dawno tego nie nagrywałem, no. Nie wiem, z pół roku temu, rok temu. <laughs> Tu mnie nie było, ale też kojarzę tą muzykę.
Coś robią, jakiś dźwięk. Hejo. Bajo. Ojoj, co tu się dzieje? To oni robią jako ściany chyba. Te ludziki. Ej, nie wiem dlaczego, ale ta gra mnie bardzo irytuje. Dobra, nie wiem, raczej tam nic nie będzie. To są kolejne te dziwne rzeczy. Tu też coś jest? What the hell? O, to drzwi są. Tak, tak. Co jest? Stop! Ty, o, dostałem się. Strasznie było długie, ja musiałem tak iść. Ja teraz nie pokażę wam. Ale musiałem iść tak górą, w lewo, dobra, idę stąd. Nie. <laughs> Ale fajne. Co jest? Właśnie chciałem powiedzieć, że ja musiałem iść o tak, że wyjść z tego labiryntu, iść w prawo, do góry, w lewo, do góry, w prawo i tak. Ciężko było. <laughs> Ale to fajnie wygląda. Ej, nie spodziewałem się tego po tej gierce. Ty... O Jezu. Nie gadaj, że jest aż 20 efektów. W sensie 20, tak <laughs> rzuciłem liczbę, ale na tyle wygląda. Czy Umbrella? Ej, oni do minigierki zrobili wszystkie efekty. Ej, mega. Ja cię... Ty, ja muszę je wszystkie sprawdzić. To w ogóle kasa jest ten. <laughs> Waluta po lewej. Ty... Szczerze, to... I tak tutaj nic nie ma, tak naprawdę. <laughs> W sensie jest... Ej, a co robi właśnie ten? A, beka. No. Ale fajnie, że oni zrobili wszystkie efekty do jednej minigierki. Jesus. Już mi się podoba ta gra. Jednak ta gra mi się podoba. To, co mówiłem wcześniej złego o niej, to wycofuję.
Jakie świetne. <gasps> Nie. Ej, tak nie powinno być, powinno móc się iść za drzewem. No, siup. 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 No ja bym unikał tych ludzików, którzy wyglądają tak strasznie, ale jeżeli nie będę miał innego dojścia, no to będę musiał obok nich iść. W ao oni grałem ostatnio, nie wiem. <gasps> Nie. Nie. No. Dobrze, jest dobrze. W ao oni grałem ostatnio. To jest taka gierka <clears throat> o takim fioletowym potworku, który goni cię przez cały apartament i w tym apartamencie jest bardzo dużo zagadek i żeby przejść dalej, musisz przejść do zagadki w ogóle nie będę dotykać tego duszka, boję się. Chyba najlepiej tutaj mieć... Albo nie, nic, nie zakładam żadnego efektu. No, że właśnie mówię o tym, bo teraz tak mi się skojarzyło, bo to wszystko jest robione w RPG Makerze, a teraz jak widzimy ten tutaj poziom, to jest parodia RPG Makera. W sensie Makera. Po prostu ogólnie RPG, ale ta gra ao oni była tworzona w RPG Makerze. I no i nie nagrałem tego. O, podeszłem do grzybków i nic mi nie zrobiły, miło. No i tak mi się teraz właśnie skojarzyło z RPG-ami. Ja bym w sumie w dużo grał. O Jezus. Zrobisz mi coś? Oni! Ej, nie gadaj, że dosłownie o tej grze, o której gadałem, to jest tego, co właśnie inspirację brali ci z Yume Nikki. Oni, jak się zamienię w tego fioletowego ludka, to ląduje ta gra na jedno z pierwszych miejsc. A nie. Wiecie co? Bo oni to może po prostu oznaczać jakiś potwór po japońsku. <laughs> Ale byłem blisko. Byłem blisko. <laughs> Odsuń się, grzybku. No. Kurde, gadałem o tym, a oni akurat jestem tym potworkiem oni. Ale jaja. Ty. Ale ta gra jest fajna. I zaraz podejdę do tego duszka, chodź tutaj. Duszku. Duszku, odsuń się. O, dziękuję, duszku. Ziu. Ziu.
Ziumek. O lol, i teraz nie będę musiał walczyć. Nie, nie będę musiał. Czyli jeden. Nie gadajcie, że ten on nic nie robi. A. Szkoda gadać. Ziu. Ty, no nie, no ja, to jest pętla, to nie ma sensu. Ty, ja poszedłem jakąś... Nie, to pętla się robi. Chyba. A ja mam nadzieję, że niczego nie ominę, bo mi smutno będzie. Wiecie co, ja zrobię w ten sposób. O! Przepraszam za to, ja chciałem tylko zobaczyć, jak wyglądam. Dobra, budzę się. Już nie chciałem po prostu zostawać w tym pokoju, który trzeszczy. Mrowi tak zwanie. No. <laughs> Fajnie, ej, to mi się podobało. Ty. Ta część gry mi się naprawdę podobało. To dzięki wielkie za oglądanie. Doczekajcie się kolejnego odcinka na dniach. W sensie na dniach to nic zobowiązującego, co nie? Może za tydzień, może za dwa, <laughs> może za kolejne pół roku, ale na pewno będzie. Jak ja coś mówię, to nigdy nie na wiatr. <laughs> To na razie, bye.